Oka. <laughs> Siemano, tu Jarek z tej strony, witam cię na moim kanale i dzisiaj dodam coś do mm, szybkości myślenia, a bardziej opowiem chwilę o tym, co wam spowalnia myślenie i nam wszystkim teoretycznie, nie? I jeszcze mm, podzielę jakoś tam te moje materiały na prędkość, nie? No jedziemy. Szybko będzie, bo to tak, wynalezienie koła, wbrew pozorom. <laughs> Proch strzelniczy, tak kilka wybrałem, nie? I kalkulator, komputery, internet i aktualnie A I. Te rzeczy spowalniają i odmóżdżają a, szybkość myślenia, nie? A tutaj dopisałem coś jeszcze, YouTube jeden dwa, czyli oba kanały na YouTubie, bo na początku na MakSzakal T V było, a były też samorozwojowe materiały, no i potem od dwa tysiące trzynastego roku macie na J B C blogu. Także jedna strzałka w górę jako przyspieszenie z kil-, <clears throat> tak, podstawka z wielokropkiem, no bo tam niektóre materiały trochę mogą wam bardziej przyspieszyć, ale powiedzmy, że to jest poziom pierwszy, nie? Sanktuarium jedynka, tak jak mówiłem, wykłady to jest dwa, sanktuarium dwudniowe, trzydniowe pięć, a jeszcze dopisałem rozmowy, nie? Czyli indywidualne zajęcia. Od jednego do pięciu plus. Tak to wygląda. A, nie dopisałem jeszcze, dobra. No. Następnym materiałem będzie... Dobra, nie powiem. <laughs> Bo nie, jakbym napisał na kartce, to bym wam pokazał. A że nie napisałem, to nie pokażę. Dobra. A coś tu gdzieś jeszcze dopisywałem? Chyba nie, chyba wszędzie jest to samo. Dobra, to tyle. Do następnego razu. Narka. Latać szeroko, nie wąsko. Pamiętajcie. Mniej odmóżdżaczy, więcej czystości, szybkości i jakości myślenia. Pa!